Wcale nie tajna grupa przedstawia Wampir Maskarada. Gra szaleńców. Autorstwa Zoyene. Z prochu powstałeś. Część druga. Gdy Aren dotarła do wejścia do budynku, jeden z Malkawianów był właśnie wyciągany przez tłum na zewnątrz, dalej od pozostałych, którzy ze wszystkich sił starali się odeprzeć atak liczebniejszych przeciwników. Niedaleko wejścia leżała kupka popiołów. Przynajmniej jeden wampir przegrał tę walkę. Aren z wrzaskiem wpadła do sali. Gotowa była rozerwać ich wszystkich na strzępy. Nie musiała. Na sam jej widok atakujący rozpierzchli się w popłochu. Ci z przodu niemal taranowali zbyt powolnych z tyłu. Kilku odważnych zostało, by stawić czoła starszej wampirzycy, jednak widząc, że zostali osamotnieni, jednym susem wrócili na zewnątrz, do tłumu. Stara wampirzyca natychmiast uspokoiła się. Szybkim spojrzeniem sprawdziła, w jakim stanie są jej dzieci, a potem wyszła przed szpital. Zebrane tam wampiry zaczęły krzyczeć i gwizdać. Któryś wybiegł do przodu, ale szybko stracił brawurę i zawrócił. Aren spojrzała na wszystkich zgromadzonych. Niemal wyłącznie młode wampiry. Część o krwi zbyt słabej, by dać im moce, część zdolna nawet do chodzenia w świetle dnia, niewiele silniejsza od ludzi. Wątpiła, by należeli do sabbatu lub przynajmniej wiedzieli, co to oznacza. Cały rząd pionków wysłanych na rzeź z nadzieją, że uda im się zabić królową. Wyczekiwali w napięciu, wciąż czasem krzycząc niezrozumiale. Aren jeszcze chwilę patrzyła na nich, po czym usiadła na trawie przed wejściem. Zamilkli, nie rozumiejąc sytuacji. Czemu niepokoicie moje dzieci? Przez chwilę trwała cisza. Potem wybuchł gwar. Wampiry przekrzykiwały się w oskarżeniach i usiłowaniach wytłumaczenia tego wszystkiego. Malkawianka przysłuchiwała się temu przez jakiś czas, wyłapując jak najwięcej. Potem zaśmiała się. Nagle wszyscy umilkli. Wiedziała, że nawet siedząc przed nimi ma władzę nad całą grupą. Nie poświęcała chwili na zastanawianie się, czy byłoby tak samo, gdyby nie była w stanie rozerwać ich wszystkich na strzępy. Zniszczymy was? Wszyscy wiedzą, że prowadzicie zagładę! Odezwał się głos gdzieś z tyłu. Zawsze to niewidocznym przybywało odwagi. To wy obudzicie pradawnych, którzy nas zniszczą. Już to robicie! Golem, diabolici, ten przeklęty sarkofag, sam Strojle. To wszystko wy!
Obce są wam słowa, które mają usprawiedliwiać czyny. Aren podniosła się gwałtownie. Okłamali was co do światła w latarni, która was prowadzi. Naruszyliście mir moich dzieci. Za samo to powinnam wszystkich wrzucić w ogień piekielny. Jednak krew pokazała mi prawdę. Wszyscy spośród starszych muszą dziś zginąć, by ci odrzuceni przez własną krew mogli zmyć cień z oczu. Róbcie, co musicie, lecz zanim wstanie mordercza tarcza, wszystkich was pochłonie proch za to, co zrobić chcieliście. Gdy podnosiła ręce, gdy czuła szpony wydobywające się spod skóry, usłyszała krzyk. Obejrzała się i zobaczyła, od czego jej uwagę odciągnął tłum. Czerwona łuna, wciąż delikatna i migotliwa, oświetliła jej twarz. Cała wasza śmieszna struktura opierała się na trzech potężnych wampirach. Justus usłyszał głos dochodzący od windy, nim ta zdążyła się do końca otworzyć. Po chwili do środka weszła dwójka wampirów. On wyglądał jak wyciągnięty z imprezy, w dżinsach, w marynarce i ułożonych włosach. La Sombra. Ona szła powoli, pilnując każdego ruchu, a idealne ciało i rysy sprawiły, że Justus miał trudność z oderwaniem od niej wzroku. A teraz stary wampir to kurz na drodze, a dziką wampirzycę pożera rudy płomień. Obcy zachichotał, siadając na fotelu naprzeciw biurka. Jego towarzyszka nie podzielała tej wesołości. Szła blisko ściany, przewiercając wzrokiem Venturego, gotowa zareagować na najmniejsze drgnięcie. Nie zamierzał dawać jej powodu. Możemy być najstarsi, przyznał, cofając się bliżej biurka i opierając się o nie. Jednak pod czujnym wzrokiem nie sięgnął nawet do szuflady. Jednak nie jesteśmy jedyni. Jeśli nasz czas się skończy, inni są z nami lub się nie liczą, przerwała mu wampirzyca. Ukrywają się przed jakąkolwiek walką albo są zbyt słabi, by podnieść broń przeciw łowcy, więc gonią tylko za zaszczutą ofiarą. Wszyscy? W takim razie czuję się urażony, że nawet nie próbowaliście mnie zwerbować. Chyba że... A to idiota. Dał się zmanipulować jak dziecko, przyznał La Sombra. Nie pochlebiaj sobie, dodała kobieta. Nawet nie myśleliśmy o werbowaniu cię. Sam do ciebie poszedł. Chyba ci ufał. A może liczył, że pomożesz mu przeciw dzikiej wampirzycy? Wszak dobrze ją znałeś, prawda? Znam, poprawił z naciskiem, nie przestając obserwować ruchów Cimiskę, która okrążała go wciąż tym samym powolnym krokiem. Wyczuwał, że znaleźli się w sytuacji, w której wszyscy grają na zwłokę, czekając na coś, co przychyli szalę zwycięstwa na ich stronę. Miał nadzieję, że jego as pojawi się pierwszy.
Teraz jest ten moment, w którym wyjawiacie mi cały swój plan? Żadne z nich nawet nie zareagowało na to pytanie, najwyraźniej nie uważając je za godne komentarza. Muszę jednak przyznać, że doceniam pracę, którą włożyłeś w próby wejścia w tyłek Stanseya i zrobienia czegoś dla tego, pożal się Kainie teatrzyku. Obcy zachichotał na te słowa. Wampirzyca, teraz znajdująca się na odległość kilku kroków od Justusa, kontynuowała. Zgodzę się więc, żebyś miał jakieś sensowne ostatnie słowa. Nie radzę marnować tej szansy. W tej właśnie chwili winda znów zadzwoniła. Wszyscy obecni w pokoju zastygli, wpatrując się w oczekiwaniu w drzwi. Ukazał się w nich ogromny Brujah, który ciężkim krokiem wszedł do środka. Kurwa, ile można na ciebie Po tych słowach zamarł, zauważywszy obcych. Potem wszystko zaczęło toczyć się bardzo szybko. Wampir siedzący dotąd na fotelu zerwał się gwałtownie i niemal natychmiast znalazł się obok nowo przybyłego. Nim tamten zdążył się zorientować w sytuacji, zaatakował. Brujah zgiął się w pół. Jednak złapał atakującego, nim ten uciekł i przyciągnął do siebie. Cimiskę wystrzeliła w kierunku Justusa. Był gotów. Złapał ją w locie, rzucił na biurko. Nagle poczuł, że zwiotczała. Uścisk na jego ręku osłabł. Przez chwilę leżała jak nieżywa. Niepewnie puścił ją i odsunął się o pół kroku, wciąż obserwując ciało. Wtedy usłyszał brzdęk tłuczonego szkła. Brujah wbił szpony w przeciwnika i podniósł go nad głowę. Następnie cisnął o podłogę, aż w posadzce pojawiło się wgłębienie. Sięgnął za pas. Gdy wyjmował pistolet, usłyszał rozbijane szkło. Na chwilę odwrócił wzrok. Wtedy świat zaczął się kręcić. Brujah cofnął się, oparł o ścianę. Nic nie pomagało. Zsunął się na podłogę. Na wpół rozmazana sylwetka drugiego wampira zbliżała się powoli. Justus podskoczył, obejrzał się na okno, gotów odeprzeć atak. Pod rozbitą szybą leżał wielki ptak. Nie ruszał się. Ventrue znów obejrzał się na wampirzycę. Zobaczył tylko wyciągnięte szpony i lśniące białe kły. Przeszył go ostry ból, gdy kły zatopiły się w ciało. Spróbował kontratakować, jednak w tej chwili ptaszysko poderwało się i zaczęło latać wokół niego, dziobiąc ręce i uniemożliwiając jakikolwiek ruch. Ostatkiem sił Brujah spróbował się podnieść. Sylwetka była coraz bliżej. Zamachnął się w jej stronę i wtedy poczuł ból przeszywający jego prawy bok. Potem znowu, w brzuchu, klatce piersiowej. Potem ból ustał i zapadła ciemność.
Justus kątem oka dostrzegł, jak potężna postać Brugge'a rozpada się w pył. Poczuł narastającą wściekłość. Nie czuł upływu krwi ani ataków ptaka. Jednym ruchem oderwał od siebie Cimiskę. Krew spływała nadal po jej podbródku. Ignorując ją, rzucił się na drugiego wampira, wciąż chełpliwie wpatrującego się w miejsce, gdzie przed chwilą stał jego przeciwnik. Słysząc wściekły ryk Ventrue, odwrócił się. Nóż wypadł z jego ręki pod uściskiem Justusa. Ten podniósł dłoń. Zadziwiło go, jak wolno opadała, jakby przedzierając się przez niewidzialną barierę. Wydawało mu się, że zajęło to godziny, a jednak gdy głowa drugiego wampira oderwała się od reszty ciała, runęła w kierunku podłogi i rozpadła się w proch, nim jej dotknęła, Cimiskę nie zdążyła jeszcze dotrzeć do Ventrue. Gdy się odwrócił, stała zaraz za nim, coś błysnęło w jej rękach. Wyrwał to. Zaatakował. Jace poczuł, jak zaczyna go ogarniać panika. Cofnął się o kilka kroków, gdy gorący podmuch uderzył go w twarz. Ogień rozprzestrzeniał się szybko, wślizgiwał się już na pierwsze piętro. Z trudem powstrzymał ochotę, by odwrócić się i uciec, ale kątem oka dostrzegł, że wielu stojących wokół Kainitów podjęło inną decyzję. Pędzili na oślep przez ogród, byle dalej od ognia. Toreador spojrzał znów na Aren. Klęczała, odwrócona twarzą do płonącego szpitala. Z jego bram wypadło dwóch Malkawian. Nie zatrzymali się jednak nawet, opanowani Rötschreck pędzili bezmyślnie dalej. Nie mieli szans. Większość z atakujących, która została, schowała się poza kręgiem światła i z błyszczącymi oczami czaiła się na swoje ofiary. Przerażone wampiry nie były żadnym zagrożeniem, nawet zaatakowane nie zatrzymywały się, by się bronić. Nagle Jace odkrył, że jest wśród nich, że wraz z resztą czeka w cieniu na kolejnych Malkawian. Wcześniej, przed pożarem, zabił przynajmniej trzech, lecz teraz strach powstrzymał go na chwilę od ataku. Aren wstała i podniosła ręce do góry. Jej sylwetka malowała się czernią na tle pożogi. Przez chwilę nic się nie działo. W końcu u jej stóp zaczęła formować się stróżka wody. Najpierw rozpłynęła się wokół szpitala, następnie zaczęła rosnąć w górę, tworząc wodną ścianę. Rosła jednak powoli, zbyt powoli w porównaniu do ognia, który wydobywał się już z niemal wszystkich okien pierwszego piętra. Z budynku wypadła kolejna malkawianka. Dopadła starszej wampirzycy, na kolanach zaczęła coś krzyczeć. Ta jednak nawet nie odwróciła wzroku. Zaklęcie wymagało skupienia. Tłum za nią nie miał tego problemu i nie musiał czekać długo. Kolejni opanowani Rötschreck Malkawianie niemal bezmyślnie wpadali w ich łapy.
Signe starała się zatrzymać kogo mogła i odeprzeć jak najwięcej atakujących. Jednak w pojedynkę niewiele zdziałała. Z desperacją w oczach odwróciła się w stronę Aren, ta jednak wciąż stała z wyciągniętymi rękoma. Jace odsunął się ze strachem i obrzydzeniem od tłumu. Wiedział, że tak trzeba, że Malkawianie stanowili wyłącznie zagrożenie i zamierzali sprowadzić zagładę na wszystkich Kainitów. Jednak w tej chwili, wśród wrzasków umierających i opadających popiołów, wszystko to wydało mu się nieważne. Cofnął się jeszcze trochę, niepewny czy zostać, czy uciekać. W tej właśnie chwili któryś z wampirów, prowadzony brawurą czy głupotą, doskoczył do Aren. Opadła na jedno kolano. Justus wściekłością rzucił się na wampirzycę, atakując na oślep. Jednak szpony bez przerwy napotykały tylko powietrze. Trzymała się poza jego zasięgiem, wodząc go coraz dalej w głąb pokoju. W końcu pomyliła się, została zbyt blisko. Zerwał się. Jednym skokiem znalazł się dość blisko, by zaatakować. Wyciągnął w jej stronę szponiastą rękę i wtedy padł strzał. Ventrue nie poczuł nawet bólu, ale nagle zorientował się, że wampirzyca znów była daleko poza jego zasięgiem. Kolejne strzały. Wściekłość zniknęła. Powrócił ból. Justus opadł na kolana. Lubię przychodzić w idealnym momencie, usłyszał głos gdzieś za sobą. Nie wydurniaj się, fuknęła Tzimisce. Skończmy to, mamy jeszcze dużo pracy. Justus spróbował się obejrzeć, ale coś uniemożliwiało mu odwrócenie się. Zobaczył tylko obraz po swojej lewej. Kain wciąż stał nad bratem z wysoko uniesioną ręką. Nóż był czerwony od krwi, światło padało wprost na głęboką ranę. Sącząca się z niej krew rzeczywiście wypływała z rany i powoli skapywała na podłogę. Potem była już tylko ciemność. Ściana wody załamała się gwałtownie i spadła na budynek, gasząc pożar na dolnych piętrach. Para na chwilę ukryła całą okolicę. Signe z wściekłością ruszyła w kierunku wampira, który zaatakował Aren. Ten schował się w tłumie, lecz to jej nie powstrzymało. Z wrzaskiem wpadła między zachęcone świeżą krwią wampiry. Aren podniosła się powoli. Z jej lewego boku wystawała resztka drewnianego kołka. Z wyraźnym trudem wampirzyca odwróciła się. Za jej plecami Signe wpadła już w wir walki, na oślep tnąc nożem, a potem szponami, gdy któryś z odważniejszych wampirów wyrwał go jej. Kilka pomniejszych wampirów padło z jej rąk, gdy reszta opamiętała się na tyle, by okrążyć Malkawiankę i atakować z kilku stron naraz.
Ta jednak nie poddawała się, a ci, których nie zabiła, zaczynali wrzeszczeć lub padali na ziemię, opanowani szaleństwem. Jednak w oczach Signe widać było coraz większą desperację. Aren zerwała się z miejsca i nie zważając na ból ruszyła w jej kierunku. Słabe, często bezklanowe wampiry rozrzedzonej krwi nie stanowiły dla niej wyzwania, jednak Jace widział, że jest ich dość wielu, by ją spowolnić. Oboje przeczuwali, że szła zbyt powoli, ataki coraz częściej dosięgały jej córki. Toreador odetchnął głębiej, zbierając w sobie siły. Podjął decyzję. Jeszcze raz wziął głęboki oddech, zrobił krok, następnie drugi, a gdy upewnił się, że w całym zamieszaniu nikt nie zwraca na niego uwagi, odwrócił się i biegiem ruszył w ciemność ogrodu. Pędził byle dalej, obojętnie mijając wampiry ścigające niedobitki Malkawian, dopóki nie wypadł na ulicę. Aren wciąż przebijała się przez tłum. Każdy atak sprawiał coraz większą trudność, nawet po wyjęciu kołka. Widziała, jak niewiele dzieli ją od ukochanej, a jednocześnie przeczuwała, że wciąż jest zbyt daleko. Wrzasnęła z wściekłością, aż co mniej zaangażowane w walkę wampiry odskoczyły z lękiem. To jednak było za mało. Zaczynała widzieć na czerwono, ale nie zamierzała zacząć masowo zabijać. Byle przedostać się te kilka metrów, wyciągnąć ją, potem może nawet przypłacić to życiem. Niemal dosięgła już ramienia Signe, gdy ta padła. Aren zatrzymała się gwałtownie, aż któryś z wampirów wpadł na nią. Część zamarła, inni odsunęli się. Byli też tacy, którzy próbowali atakować. Na żadnych nie zważała. Patrzyła nieruchomo na pustą przestrzeń, w której jeszcze niedawno stała druga Malkawianka. Odepchnęła dwa wampiry, nawet na nie nie zważając, ale na ziemi nie znalazła ciała. Oddychała coraz szybciej, starając się powstrzymać. Wiedziała, że nie potrafi. Jeden oddech, drugi. Po trzecim nie wiedziała i nie widziała już nic. Ciało nie należało już do niej, a bestii nie obchodziło, kto jest winny. Chciała zabijać wszystko, co zobaczy i miała dość sił, by tego dokonać. Najrozsądniejsze z pozostałych wampirów rozpierzchły się. Reszta zginęła w parę chwil. Malkawianka nie wiedziała, ile osób tej nocy zginęło. Oprzytomniała dopiero zaraz przed świtem, zaszyta w jakiejś norze wykopanej przez nią czy jakiegoś zwierza. Chciała wyjść na słońce, zostać tam, zakończyć to. Ale nawet na to była za słaba. Siedziała tylko w jamie i wyła, dopóki nie zabrakło jej sił.
Jace zatrzymał się w jakimś barze. O tej porze był niemal pusty, jeśli nie liczyć nieprzytomnych klientów, powoli dobudzanych lub wyprowadzanych siłą przez właściciela. Toreador zapłacił trzykrotność wartości piwa, którego <laughs> nawet nie ruszył, by zostawić go w spokoju i nie wyrzucać. Okolica i tak nie wyglądała, jakby właściciel zamierzał sprzątać. Chyba tylko dla niepoznaki przemył bar i przechadzał się za szczotką. W niewielkim telewizorze zawieszonym pod sufitem Jace naprawdę sądził, że takie zostały tylko na starych filmach. Przerywający obraz pokazywał jakąś grupę wyginającą się nienaturalnie do taniego teledysku. Wampir co kilka sekund na zmianę dzwonił i wysyłał SMS-y. Nie był jednak w stanie uzyskać żadnej odpowiedzi. To nie tak miało wyglądać! Co się kurwa stało? Gdzie jesteś? Odpowiedz, kurwa! To twoja wina! W końcu rzucił wściekle telefonem w ścianę. Urządzenie rozpadło się, na szczęście bez szkody dla ściany i pod nieobecność barmana. Jace długo siedział z głową w dłoniach, starając się poskładać świat na nowo z kawałków, które teraz miał. W żaden sposób nie był w stanie. Podniósł wzrok dopiero gdy jego uwagę przykuły słowa z telewizora. Wiadomości, nagranie z drona. Płonący szpital psychiatryczny imienia dr Nancy Rake. Z wysokości wyglądało to jeszcze gorzej, a może ogień rozszalał się, gdy Jace był już daleko. Cały dach stał w płomieniach, niższe piętra pokryły się czernią. Zostaw, warknął Jace na barmana, który spróbował przełączyć kanał. W tym czasie przyjemny damski głos komentował. Na szczęście straży udało się opanować pożar, który nie rozprzestrzenił się na otaczające szpital ogrody ani sąsiednie budynki. Jak wynika z naszych wiadomości, personel oraz pacjentów ewakuowano odpowiednio wcześniej. Nikomu nic się nie stało. Na te słowa Jace wrzasnął wściekle i wypadł z baru. Nikomu nic się nie stało. Nikomu. Nic. Tylko dziesiątki martwych wampirów, o których i tak nikt się nie dowie. Na co to? Spróbował sięgnąć po telefon. Przypomniał sobie o jego losie. Z wściekłością walnął w pobliską latarnię, aż zgięła się w pół. Ulica była pusta. Tylko jeden zbłąkany przechodzień wyprowadzał z samego rana psa, oświetlona mieszanym światłem ulicznych lamp i słońca. Wampir wiedział doskonale, gdzie powinien iść i z kim się rozmówić. W połowie drogi naszły go wątpliwości. Nie powinien przecież robić nic głupiego. Zresztą było już po świcie. Kaleb na pewno schronił się gdzieś i nie było dobrym pomysłem go budzić przed zachodem. Zresztą, co mu powie? Że sprawa wymknęła się spod kontroli? Albo to jego wina.
Tremer na pewno o niczym nie wiedział i tego nie planował. Trzeba się uspokoić i wszystko racjonalnie przemyśleć. Tak. Kilka metrów od odpowiedniego domu Jace skręcił w boczną uliczkę i skierował się do swojego schronienia. Wszystko się pochrzaniło, ale czego można było spodziewać się po cholernym sabacie? Nie dość, że nie potrafili załatwić sprawy do końca, to jeszcze nie można było im ufać. Fakt, że spróbują mu wbić nóż w plecy, lub mniej metaforycznie kołek, był oczywisty od początku, a jednak z jakichś przyczyn łudził się, że wypełnią swoją część umowy i będzie mógł wraz z nimi cieszyć się wolnym, prawdziwie wolnym miastem. Mówi się trudno. Najważniejsze, że na czas przejrzał na oczy i mógł się wynieść, zanim po niego przyszli. Kaleb przerzucił jeszcze kilka rzeczy do torby i skinął na swojego gula. Potem szedł na dół, gdzie czekał karawan z porządnie zaciemnionymi szybami. Położył się w trumnie, dokładnie zamknął wieko. Camarilla na pewno z radością przyjmie ocalałego z pogromu, potężnego Tremera. Da radę porządnie się ustawić na start, a potem zobaczy się. Pewnie spróbuje znowu, gdzieś musi się udać stworzyć wolne miasto. Może po prostu zaczynał zbyt ambitnie? Mierzył się ze zbyt potężnymi graczami, których nie był w stanie dość łatwo sobie podporządkować? Na szczęście miał dość czasu, by to porządnie przemyśleć. Ruszamy, panie? Spytał Gul. Tak. Nie zatrzymuj się aż do celu. Ze szpitala zostało zadziwiająco wiele. Widać, zaklęcie zadziałało lepiej niż się spodziewała. Z dachu została tylko ziejąca dziura, lecz reszta była nawet dość stabilna. Wyburzą go i tak, ale Aren nie zależało, by został. Niech go zburzą, niech zniknie, szczeźnie, niech zasypią ziemię solą, by już nigdy nic nie wyrosło na jej grobie. Wokół obiektu postawiono ochronę, ale przejście obok niej nie stanowiło żadnego problemu. Malkawianka mimo to z trudem stawiała kolejne kroki, powoli wlokąc się w stronę budynku. Co gorsza, dziura w ziemi zapewniała ograniczoną ochronę przed słońcem. Starała się dostrzec w trawie miejsce, gdzie poprzedniej nocy zginęła Signe, ale nie była w stanie przypomnieć sobie nawet w przybliżeniu, gdzie wtedy stały. Miała ochotę znowu wyć i ryczeć, ale nie mogła zwabić uwagi ochrony. Nie miałaby nawet dość sił, by się ich pozbyć. W końcu dowlekła się do budynku, zaczęła przemierzać korytarze i pokoje. W jednym z nich znalazła skuloną, przerażoną Malkawiankę. Powiedziała jej tylko, by odeszła stąd i ruszyła dalej. W końcu dotarła do swojego dawnego schronienia.
Mniej więcej wtedy do szpitala dotarł Karl. Gdy znalazł się w schronieniu wampirzycy, wszystkie meble były strzaskane. Pod ścianą, obok łóżka, pojawiła się rozpryskana czerwona plama. Tylko jedna ręka zwisała wzdłuż poręczy, wciąż przyczepiona kajdanami. Pod ścianą widać było tylko małą mieszaninę białego kaftana i zmierzwionych włosów. Aren? Zerwała się. Szpony rozerwały mu twarz. Trysnęła krew. Nawet się nie odsunął, gdy zaatakowała ponownie. Ani gdy odskoczyła pod ścianę. Twarz i ręce miała przeorane takimi samymi czerwonymi śladami, ubrania niemal w strzępach. Kłamałeś! Ryknęła. Nie ma żadnego odkupienia! Jest, powiedział cicho, spokojnym głosem. Jest, Aren. I nadal ci je proponuję. Nieważne, co myślisz, zabiję ich, zaczęła znowu krzyczeć. Pozabijam wszystkich, porozrywam, a tego... I Wenecja znowu spłynie krwią wampirów, przerwał. Sam zdziwił się, że tak szybko umilkła. Tylko, że nie jesteśmy w Wenecji. A ty nie jesteś tą dziewczyną z Wenecji, która zabiła tylu tylko dla zemsty. Widział, że z drwiącym uśmiechem chciała coś powiedzieć. Kontynuował więc szybko. Jesteś tą, która na ulicach Szanghaju uratowała przypadkowego przechodnia. A to wszystko, to co teraz czujesz i jak cierpisz, to, że czujesz, to najlepszy dowód, że jesteś na dobrej drodze. Zabili ją! Aren powoli zbliżyła się, jednak jej głos wciąż drżał z wściekłości. A ty przychodzisz pocieszać mnie mitami? Chciałaś tego dla was obu. Przykro mi, że wczoraj mnie tu nie było. Naprawdę. Może sprawy potoczyłyby się inaczej. Ale nie mogłem. Sabbat zainteresował się też mną. Malkawianka nic nie odpowiadała. Usiadła tylko na ziemi ze skrzyżowanymi nogami i kiwała się to w jedną, to w drugą stronę. Zdawała się w ogóle nie zauważać już drugiego wampira, ale wiedział, że go słucha. To ciężkie, wiem, ale powinnaś iść. Dla was obu. Kto wie, może... Zamilkł, zdając sobie sprawę, jak głupie było to, co chciał powiedzieć. Czego ode mnie chcesz? Co mam zrobić? Spytała cicho Aren. Nie wiem, naprawdę. Ja mogę ci tylko powiedzieć, do kogo powinnaś iść. Reszta to wyłącznie twoje zadanie. Chodź. Podszedł do niej i pomógł jej wstać. Pójdę z tobą, jak daleko będę mógł. A potem wiem, że dasz sobie radę.